Jeszcze raz dzień dobry. Mamy już godzinę 16:40. Piękną sobotę 14 czerwca. Potrzebuję uwolnić się od materiału, nad którym pracowałem ostatnich 5 lat, który był w zasadzie istotą mojej pracy. Owszem, zajmuję się technologią Keshe, robię magrawy, robię gansy, ludzie są zadowoleni, ale ja generalnie nie jestem robotnikiem, nie? Ja po prostu robię, bo muszę, żeby żyć. Ale z czym chcę się podzielić? Bo to jest taki czas jest teraz, że o tym już można mówić. <clears throat> To jest temat bardzo kontrowersyjny. Jeżeli słuchaczu, widzu uważasz, że świat jest ludziocentryczny, to po prostu wyłącz ten materiał. Świat nie jest ludziocentryczny. Odsyłam do prac Zacharia Sitchin, który pan Jacek Sokal doskonale referował na polski, bardzo dobrze. To jest człowiek godzien zaufania. Nie pamiętam nazwy kanału, ale na pewno znacie. No nie, nieważne. Jacek Sokal spolszczał to. I też odsyłam do prac Dolores Cannon, która jest dosyć dobrze znana, i również do prac i wykładów pana Merana Keshe, który ja kiedyś streszczałem, którego technologię stosuję, jest bardzo skuteczna, ludzie są, zmienia się im życie, są bardzo wdzięczni. Mam masę prezentów. O co tu chodzi w tym wszystkim? My jako ludzie jesteśmy sztucznie wytworzoną rasą, sklonowaną z genów małpy, no i tam różnych innych człekokształtnych ras, które brały udział w tym eksperymencie. Ale człekokształtne, humanoidalne rasy nie są dominujące w galaktyce, w uniwersum. Dominujące są koty Urmah. Potężne koty, 3,5 metra wzrostu, 500 kilo wagi. Zamieszkują wiele, wiele układów planetarnych, monitorują sytuację na Ziemi, też ingerują często. Odsyłam do prac pana Dariusza Michalika. On sporo o tym mówi i pokazuje różnego typu interwencje, bo w świecie ludzi humanoidalnych ras jest taka zasada, że my tu jesteśmy w pewnej przechowalni, w pewnym akwarium dla własnego dojrzewania.
I pozwoliliśmy sobie pewnym prymitywnym istotom zrobić nam system niewolnictwa. Oni po prostu najechali naszą ziemię. Odsyłam do prac o Tartarii, o wolnej energii, wojen nuklearnych, potopów. Nasza kultura, cywilizacja, którą żeśmy stworzyli kiedyś, bardzo rozwinięta. Wolna energia, Tartaria. Odsyłam. Poszukajcie sobie. Wyciągnijcie wnioski. Pewne istoty najechały nas przy pomocy środków nuklearnych i zrobiły z nas niewolników. No, taka jest prawda. Jakbyś się nie bronił, to taka jest prawda. Jeżeli ci to nie pasuje, to wyłącz. Do czego zmierzam? Zarówno w pracach Dolores Cannon, jak i w przekazie pana Merana Keshe, wizjonera, fizyka nuklearnego, jest powiedziane, że 30% istot, powiedzmy w ciałach ludzi, nie ma nic wspólnego z tą planetą. Nigdy nie byli tutaj jako ludzie. To jest po prostu desant pozaziemski. Właśnie, kotów Urmah oraz potężnych smoków. Smok ma 25 metrów wzrostu. Smoki zawsze były na ziemi. Znamy legendy o Wawelu i tak dalej, i tak dalej. Królu Arturze, który zabił smoka. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale to jest tylko legenda. To jest niemożliwe po prostu. To są potężne istoty i zarówno koty Urmah, jak i smoki to są najbardziej rozwinięte drapieżniki w uniwersum. I co jest paradoksem? Z naszego ludzkiego punktu widzenia wydaje się, że jeżeli kotek złapał myszkę czy ptaszka, to jest zły. No bo zabił ptaszka czy myszkę. Ale on po prostu jest na tyle skuteczny, na tyle zwinny i przewidujący, że on może wszystko złapać. Więc on ewoluuje dalej. On ma pełną kontrolę nad światem materialnym. On jest królem stworzenia. No kto jest królem zwierząt? No kot, lew, tygrys, tak? To jest w świadomości zbiorowej. Król zwierząt, kot. Smoki tu kiedyś były, ale tutaj się warunki zmieniły trochę grawitacyjne. No i wiesz, jak masz 25 metrów ciała i 25 metrów rozpiętości skrzydeł, no to tutaj trochę tak trudno być. I one wróciły do siebie i tu przysyłają swoich awatarów. I część tych 30% populacji to są awatary smoków.
Niewielka część. Więcej jest awatarów Urma. Kotów Urma. Teraz o czym chcę powiedzieć? O czymś, co było <clears throat> moim głównym obiektem zainteresowania przez ostatnie 5-6 lat. O godzinie 17-18 wyłączałem komputer, wyłączałem telefon komórkowy, rozluźniałem się, wchodziłem w taki stan, no powiedzmy teta, alfa teta i monitorowałem stan egregorów, które były w świecie astralnym. Ponieważ to był taki mechanizm, że te istoty, które skonstruowały ten matrix, to akwarium i sklonowały nas, po to, żeby mieć bateryjki produkcji cierpienia, lęku, cały system jest o lęku, kredyty, praca, czynsze, wiadomo o co chodzi. Masz się bać i ktoś się tym karmi. I teraz ten 30% część populacji, która tu jest od kilkudziesięciu lat, jako desant miała na celu zmienić tę sytuację. I <clears throat> to są najdoskonalsze drapieżniki w uniwersum, które są tak doskonałe, że były w stanie wyewoluować świadomością do świadomości źródła, czyli do świadomości miłości. Umiem zabijać, znam się na tym, jestem w tym doskonały, jako kot Urma czy jako smok, no to smok to już w ogóle 25 metrów wzrostu. Zdolność transmutacji pierwiastków, transmutacji energii, zionięcia ogniem, zionięcia lodem, oddechem lodu, zamrażania wszystkiego. To są potężne istoty. I ich stać było do wyewoluowania do świadomości źródła, czyli do świadomości miłości. To są najwyżej rozwinięte istoty i najbardziej rozpowszechnione w uniwersum i one tu pojawiły się jako desant, ponieważ absurd i chęć władzy ludzi doprowadził nas w latach 30., 40. do zbyt dużej ilości eksplozji nuklearnych, które zaburzały równowagę w kosmosie, które im szkodziły. Więc oni tu przyszli w postaci awatarów, żeby skończyć to.
Znaczy, zacytuję teraz Merana Keshe, którego streszczałem przez wiele lat, słuchałem jego, słucham dalej. My tu przyszliśmy, znaczy on twierdzi, że on nie jest człowiekiem, jest istotą pozaziemską. On jest kotem. Urma. Cała ta technologia Keshe, te Gansy, Magrawy, Nano to jest technologia kotów Urma. I on wielokrotnie powiedział, wy tu tworzycie taką ilość cierpienia, dośpiewaj sobie w jakiś sposób, ja już nie będę tego mówił, bo to jest raczej wiadome wszystkim. Wy tu tworzycie taką ilość cierpienia zarówno na roślinach, jak i na zwierzętach, jak i na samym sobie, na własnych dzieciach, na kobietach, na mężczyznach, że nam to zaburza nasz dobrostan, bo my jesteśmy bardzo wrażliwi, bardzo empatyczni i my żyjemy w świecie przyjaźni, radości, wymieniania się, a nie krzywdzenia. I teraz, co jest clue tematu i co jest najbardziej kontrowersyjne? No ja przez 5 lat monitorowałem. No mam taką z urodzenia po prostu pewną wrażliwość. I obserwowałem przez 5-6 lat, jak te egregory świadomości zbiorowej są rozmontowywane. One się rozpuszczają, ponieważ mechanizm był następujący. Klonujesz pewien gatunek małp z pewną ilością genów istot humanoidalnych na bardzo inteligentną, wrażliwą, kochającą istotę, po czym tworzysz jej system, który generuje w niej stałe cierpienie. No, cały cykl tych audycji astrologicznych to jest wszystko o generowaniu cierpienia. Te wszystkie pełnie, nowie, kwadratury. Po to, żeby cię zamęczać. I ktoś się tym żywił. I teraz jak to się odbywało? Ponieważ zostaliśmy zbudowani na bazie małpy, to mamy pewnego typu popędy, lęki, hobby i egregory zbiorowe typu egregory seksoholizmu, alkoholizmu, narkomanii, przemocy, pedofilii, hazardu. One były w świecie astralnym i one wyłapywały jakby, podsyłały pewnego typu myśli ludziom, którzy byli skłonni do tego. Mieli słabość do hazardu lub słabość do dzieci, lub słabość do seksu, lub słabość do alkoholu. Wszystko jedno. To nie ma znaczenia. Ważne jest cierpienie. I te egregory podsyłały tym ludziom myśli I podsycały te ich emocjonalne skłonności i oni zasilali te egregory. I z kolei z egregorów zasilały się istoty, które stworzyły to akwarium, ten Matrix. I teraz desant był po to, żeby te istoty unicestwić. I ich już nie ma. Nie ma. Koty Urmah, 5 metrów ciała energetycznego. Smoki, 40 metrów ciała energetycznego. A te istoty bardzo prymitywne, bardzo lękliwe. No jeżeli wiesz, ktoś się karmi cierpieniem, no to co on tam w sobie ma? No to jest pasożyt po prostu. 2 metry góra ciała energetycznego. Nie mieli szans. Oni zostali anihilowani. Koty zrobiły to po swojemu, smoki po swojemu. Jak kogoś to interesuje, ja mogę rozwinąć ten temat, ale to jest chyba na prywatną korespondencję. Ich już nie ma. W związku z tym nikt się już nie karmi z tych egregorów i te egregory znikły. Przez ostatnie 5-6 lat ja obserwowałem, jak one znikają, rozpuszczają się. I teraz clue. Mam sporo klientek, klientów, sporo gansów sprzedaję magrawów, mam kontakt z wieloma ludźmi i od wielu ludzi słyszę o olbrzymiej skali samobójstw, która od 2-3 lat wystrzeliła kilkakrotnie. Do tego stopnia, że ludzie z policji się zwalniają, to jest cytat z klientki, to nie jest, ja nic o tym nie wiem, cytuję klientkę. Ludzie z policji się zwalniają, bo już psychicznie nie wyrabiają, mają po kilkanaście, kilkadziesiąt, to przesadzam, kilkanaście wezwań dziennie do prób samobójczych. Poza tym wiem z innych źródeł, że szpitale psychiatryczne dla dzieci są pełne. Teraz tak, rok temu klientka była u matki, słuchała telewizji i mówi, wiesz Maciek, ja nie mam telewizora, ale była u mamy, telewizor grał. Wiesz co oni tam powiedzieli? To było rok temu w czerwcu, że od początku zeszłego roku 24 do czerwca 24 zanotowano 160 tysięcy prób samobójczych u nieletnich poniżej 18 roku życia. Szpitale są pełne. Jest bardzo wiele samobójstw w postaci rzucania się pod pociągi, przemocy domowej, zwykłych samobójstw. I o co tu chodzi? No jeżeli pewni ludzie o pewnej konstrukcji emocjonalnej, mentalnej zasilali przez większość swojego życia pewnego typu egregory, czyli oddawali im swoją energię, pasjonując się hazardem, przemocą, pedofilią, seksem, czymkolwiek.
O niskich wibracjach. Oni oddawali swoją energię. Natomiast jeżeli smoki i koty usunęły tych, którzy się żywili tymi egregorami i egregory znikły, bo już nie mają kogo karmić, znikły, po prostu znikły, to oni nie mają tej energii swojej obsesyjnego myślenia, komu oddawać. Więc ona zostaje z nimi. Jeżeli ona zostaje z nimi, to oni sobie z tym nie radzą. Robi się obłęd, wariactwo. Stąd są samobójstwa, pełne szpitale psychiatryczne i tak dalej, i tak dalej. Ja to obserwuję od kilku lat. To nie jest mój wymysł. To jest na bazie relacji wielu, wielu, wielu ludzi. No i to jest klucz. Tym się zajmowałem, bo teraz to już się nie ma czym zajmować, bo tego już nie ma. Jest pełny spokój. Teraz to my mamy pracować nad sobą, być w miłości, w radości, kontrolować swoje myśli, wybierać pozytywne myśli, bo już nie ma tych myśli, które egregory podsyłały. One wszystkim je podsyłały. Tak były skonstruowane, tego już nie ma. Smoki i koty Urma zadbały o to. Także tu jest już czysto. To już jest świat ludzi, a nie tych, którzy ich stworzyli. Czyli myśmy ich przerośli. No ale sami byśmy sobie nie dali z tym rady, więc nastąpił desant doskonałych drapieżników, też bardzo miłosnych, którzy po prostu zrobili to za nas. Są dużo silniejsi. I to, od czego zacząłem, świat nie jest ludziocentryczny. Nie jest. Świat jest miłosnocentryczny. I smoki to umieją, i koty Urma to umieją. Jeżeli mi nie wierzysz, to posiedź sobie 3 godziny na Facebooku. Zobacz, ile tam jest postów o kotach, tygryskach, małych lwiątkach, udomowionych tygrysach, udomowionych lwach, o małych kotkach. Oni tu są ze świata Urma. Tylko po to, żeby nam pokazać, Czym jest miłość? Bo my ludzie niewiele wiemy o tym. Niektórzy wiedzą, ale w większości niewiele o tym wiemy. Bo my jesteśmy zalęknioną rasą stworzoną do lęku, do gonitwy, wyścigu szczurów, gonienia za własnym ogonem, którego nas pozbawiono. To też jest dobry temat. Zastanów się nad tym. W świecie zwierząt, małp, koni, krów, kotów, psów, wszyscy mają ogony. To jest narzędzie społecznej komunikacji o emocjach. Ogon wyraża, w jakim stanie emocjonalnym jestem w stosunku do drugiego osobnika czy do stada. Czyli jest pełna komunikacja, pełna otwartość. Tu się boję, ogon jest taki. Tu się cieszę, ogon jest taki. Tu jestem zaciekawiony, ogon coś tam. Tu mam niepokój, ogon coś. I wszyscy, jest pełna klarowność. Jasność komunikacji emocjonalnej. No to sklonuj teraz małpy, obetnij im te ogony, sklonuj ich genetycznie, daj im język. Nie ma jasności emocjonalnej. Pojawia się po pierwsze język, czyli znaczenia abstrakcyjne, nie mające nic wspólnego z rzeczywistością, nazwy, i pojawia się kłamstwo. I to jest nasz świat. Bo ktoś go tak skonstruował, żebyś miał niejasność, żebyś nie miał więzi ze społecznością, żebyś był sam, żebyś się bał, bo wtedy można cię lepiej obeżreć z energii. I po to przyszły koty Urmah i smoki, żeby to skończyć. I to jest już dokonane. Pozdrawiam.